No powiem Wam tak, że endoskop fajna rzecz. Jak widzicie, tutaj mamy kamerkę z różnymi końcówkami. Oczywiście możemy tutaj zmieniać kaliber oczywiście z różnych tych. No i naprawdę tutaj akurat mamy Mosina z trzydziestego siódmego roku i proszę Was, no można sobie każdy detal sobie obejrzeć. Tak, wiem, są endoskopy, które mm, działają właśnie z komórką i tak dalej, ale ja po prostu wolałem sobie nie zaśmiecać telefonu aplikacjami z innego, znaczy po prostu aplikacjami z jakichś, mm, jakichś e, dziwnych stronek, tylko po prostu kupić sobie taki z monitorem. No kurczę, naprawdę zobaczcie. Tutaj ten czterdziesty szósty Mosin. Trochę brudna lufa, jak widzicie, w sensie um, zamiedziowana bardzo, ale całkiem wyraźny, całkiem bardzo ciekawy jest ten mm, przewód lufy. Ok. A tutaj mamy portugalski Vergueiro, trzydziesty dziewiąty rok. Jak widzicie, lufa całkiem ciekawa jest. Bez żadnych wżerów, bez niczego. Bardzo wyraźne mamy tutaj pola i bruzdy. A tutaj rumuński kontrakt karabinu czeskiego wzór dwadzieścia cztery. Lufa jest totalnie usyfiona, jak widzicie. <laughs> A, to się wytnie. Okej, taki króciutki filmik o bardzo ciekawym narzędziu, bez którego się radzę nie wybierać na zakupy właśnie takich surplusowych rzeczy.